Pocahontas, córka wodza, która zmieniła świat. W czasach, gdy lasy Ameryki Północnej rozciągały się bez końca, a ziemię spowijała cisza przerywana jedynie szumem drzew i śpiewem ptaków, żyła dziewczyna, której serce biło w rytm natury. Nazywała się Pocahontas, co w jej języku oznaczało mała rozrabiaka. Była córką wielkiego wodza Powhatana, człowieka, który władał ziemią i ludźmi z mądrością, ale i stanowczością. Pocahontas od najmłodszych lat czuła, że jest inna. Nie zadowalało jej życie w wiosce, ograniczone codziennymi obowiązkami. Zamiast tego biegała boso po miękkiej trawie, wspinała się na najwyższe drzewa i wsłuchiwała się w opowieści wiatru. W jej oczach świat był pełen cudów i tajemnic. Każde drzewo, każda rzeka miały swoje historie, które dziewczyna próbowała zrozumieć. Pewnego dnia w jej krainie pojawili się przybysze. Ich statki, większe niż cokolwiek, co widziała wcześniej, przecięły spokojne wody oceanu, budząc w niej mieszaninę lęku i fascynacji. Ludzie ci byli inni. Ich skóra była jasna jak promienie porannego słońca, a ubrania ciężkie i dziwaczne. Zbudowali osadę, karczując część lasu, co zasmuciło dziewczynę. Pocahontas nie rozumiała, dlaczego jej ludzie i przybysze nie potrafią żyć w zgodzie. Obie strony spoglądały na siebie z nieufnością, a napięcie rosło. Aż pewnego dnia stało się coś, co zmieniło wszystko. Jeden z przybyszów, młody i odważny mężczyzna imieniem John Smith, został pojmany przez wojowników Powhatana. Wyrok był jasny – śmierć. Gdy John Smith klęczał z głową pochyloną, czekając na uderzenie topora, Pocahontas, z sercem przepełnionym odwagą, rzuciła się między niego a wojowników. Jej głos był mocny, choć drżał z emocji. Nie zabijajcie go, prosiła. Niech nasza ziemia będzie miejscem, gdzie znajdziemy pokój, a nie śmierć. Cisza wypełniła las. Wódz Powhatan spojrzał na córkę, a potem na obcego. W końcu ku zdziwieniu wszystkich skinął głową. John Smith został ocalony. Ten akt odwagi zmienił losy obu narodów. Chociaż pokój nie trwał wiecznie, Pocahontas stała się symbolem nadziei i pojednania. Lata później, jako Rebecca Rolfe, wyruszyła przez ocean do Anglii, gdzie stała się żywą legendą. Ale w głębi serca zawsze pozostawała dziewczyną z lasu, która słyszała pieśń wiatru i wierzyła w harmonię świata.